Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Siekiera, a to będzie już drugi odcinek z gry Watch Dogs. Będziemy sobie dokończać tą serię. Teraz będziemy musieli się wpierdzielić do samochodu, tak jak wtedy, bo tutaj się akurat zrespiłem. No dobra. Super bryka. Dobra, to wiadome. O, dobra, policja. Ucieknij przed policją, dobra. <clears throat> Myślałem, że to jest jak w GTA, te drifty! Nie, jednak nie. Dobra, ucieknij przed policją. Ła! Dobra, zmieściłem się. Mam ich na karku. Raczej na tył samochodu. O, a tutaj ciężko zrobić drifty, ale... Dobra, zrobimy ich tak, okej. Dobra, zatrzymałem ich tam. A, dobra, jest tutaj funkcja, że może zobaczyć. Dobra, dobra. Zajebiście, zajebiście. FCK, FCK. To było wszystko w planach. Drogi śledź. O kurwa mać. Dobra, nie wiem, co ja zrobiłem. A ciężko się jeździ trochę. Dobra, jest coś takiego jak kradzież samochodu. Przepraszam, ale muszę. Nie obrazicie się. Fuck, myślałem, że to jest... Ciężko się tutaj robi drifty. No, chyba się da, dobra, niedługo tam spróbuję, jak ucieknę. Dobra, mamy tutaj jakieś strzałki, także tam sobie pojadę. A ładny dźwięk samochodu jest. Aha, dobra. Ten samochód nie jest zbytnio szybki. Sorry. Spierdalaj. Dobra, nie no, kurde, niepotrzebnie go wziąłem. Dobra. Lecimy szybko.
Uuu, a... Nie, to jest... Nie wiem, taka sztuczna inteligencja chyba psiarskich, bo chciał mnie tam od boku wziąć. O. Nie, zaraz będę musiał zmienić samochód. <laughs> Skręcamy szybko. No dobra, jak to będzie tylko na samochodach, gdzie się polegało, to już sobie zainstaluję Need for Speeda. Myślałem, że ktoś się tam wjebie. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Nie no, inny samochód. Inny samochód mnie tylko może uratować. No i widzicie, po prawej stronie od razu chce mi wyskoczyć, no. Ćpun. Jezu święty. Boże! Boże! Płyń! Dobra, może mnie zauważą. Dobra. Chwila, czekaj. Zauważą mnie, czy nie? Tak to przesrane mam.
A patrol car's been dispatched after the suspect.
Widziałem ich cienie. Jezu, ile psiarskich! Boże święty! Pardon, strzelali. Jezu, w dupie będę jak ten. Uuu. Aż w mordę jeża. Jakie celne bestie! Jezu!
Fuck, no oni dobrze robią, no. Ała! Jest tutaj coś takiego jak nurkuj, nie ma, no super. Dobra, pierwsza gra i od razu zostałem zabity. Dobra. Jeszcze raz zaczniemy. Okej, od początku. Nie wiem, czemu tutaj mi się pocina. Jak jestem na drodze, to już nie. Szybko wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj. I wiedę, wiedę, wiedę jest. Dobra, lecimy. Uuu, ale bryka, ale bryka. Stój, stój, stój. Czekaj, czekaj. Sorry, ziomuś, ale zaklepuję. Uuu. No. Bryka Watch Dogsa. No, jak przypierdzieli to. <laughs> To nie było śmieszne. O, w mordę. Nie zauważyłem. Uuu. Ja gram tutaj na kolumnach. Jak cię słyszę, to jest mikrofon. O, dobra, ściszyłem. Dobra, zapierdzielamy bez jednego, dwóch kół. Może nam się to uda. Dobra, jak na razie się udaje. To jest coś takiego jak w GTA 5, taka ucieczka przed policją.
Goddamn true. Just need to break
Dobra, jak na razie dobrze nam idzie.
Machinery's hard. Torture's not gonna work on this guy, so I need to get inside his head.
Taka fajna bryka.
The guilt is eating him up. I'll give him a couple of days, and then I'll start reaching out.
Nie wiem, czy już? Dobra, chyba już. Wrócimy. Dobra. Może jakaś fajna bryka jeszcze będzie. Dobra, niech będzie, niech będzie. Lecimy do punktu. Jest mapa. My lecimy do punktu tego. Jest, dobra, jest, zaznacz cel. Dobra, zajebisty, zajebisty. Zajebiście. Bez dwóch kół zapierdzielamy.
Może teraz będzie. Dobra, jedziemy. Się to człapiemy. Jak jeździcie, barany? Wow. Wiecie, no troszeczkę tak trudno jest. Sam sobie na chyba nie ma. Nie ma. Utylizacja. Pum, haker. A dobra, bez kitu nie. Tak mnie zaczyna ta gra wkręcać. Bez kitu. Zaczyna mnie wkręcać już ta gra. Po prostu już cool. Cool. Dobra, Jak jeździcie? Wypierdalaj. Chyba idziemy do tego budynku. Chyba nie tędy. O Jezu święty, co to było? Dobra, moi drodzy, tego nie było. Jezu, a ja to chciałem. Dobra, mam pistolet, ale dobra, zdejmij go, no. Dobra, to żeby było. Dobra, z gnatem będę zapierdalał. Fajne, fajne. Ręce do góry. <laughs> Nie przeczytałem. Mogłem się spodziewać. Nie no, nie no. Kurde no, nie mogę się doczekać tych 100 widzów. No bez kitu, no, naprawdę nie mogę się doczekać, tak to już. Nagrywanie z kamerką, zobaczycie moją twarz, będziemy razem się bać i takie tam. Dobry? Można? A dobra, to mój chyba pokój. Krew na łapach. Dobra, ja się teraz zamknę i...
Why are you sitting here?
He's coming, right? Not like last time.
Jackson, I did invite him.
It's been so long. Are you sure you called the right number?
Honey, your uncle's a different kind of person. It doesn't mean he doesn't love us.
Aha.
Trochę tam niewyraźnie, ale... No okej. Aha.
Was correct. We've gained access to the CTOS backdoor while the police were being distracted by you.
Hakuj.
Since we both win in this, we'll share what we have.
Własnego sobie zhakuję. <laughs> Własnego sobie zhakuję.
That backdoor allows you some access to the CTOS network.
Boże, jak to brzmi.
I'm still working on something bigger.
Uuu.
Give me time.
O! Dobre. A, to ja widziałem na trailerze to te lokaty. Dobra, dobra. Co tutaj jest? Tak mi świeci. Kurwa mać. Odpocznij, można odpocząć, ale ja nie chcę odpocząć. Dobra, chyba musimy odpocząć. Zhakujemy łóżko. To gdzieś śniło, że jest super bohaterem.
Drive where?
Anywhere.
I don't want to go anywhere. I want to go to Pawnee.
To z tej rodziny czy coś. Przykro mi.
Okay, you're the boss. We'll go to Pawnee.
Dlatego musimy się zemścić. O, Jezu, też bym się zemścił. No cóż. Szybka obudka.
I'm sick of remembering her that way.
Ciekaw, kto go uczył tego hakerstwa.
It's never a dream of her tiny face pressing the window when she knows I was coming over. Or that little wobbly dance she did. It's always the same nightmare.
Dobra, wyspani. Dobra, waliłem. To już wiemy, gdzie mieszka. Uuu.
I hired a fixer to help me find the shooter.
Jordy Ken.
Na same dupy.
I need to get my mind off things.
Ty zboczeńcu. Ty zboczuchu.
Lucky for me, the city's full of distractions. And they can't hide from me.
Fu! Dobra, zacznij. Nie wiem, o co z tym chodzi. Dobra. Dobra. Moi drodzy, mam nadzieję, że wam się spodobał ten odcinek. Zasubskrybujecie, zalajkujecie oraz dacie kciuka w górę, no to już powiedziałem. Mam nadzieję, że wam się oczywiście odcinek spodobał. No to <laughs> cześć, na razie, pa.